Humor to dobry początek. Dlaczego? Kiedy spotykamy się z kimś po raz pierwszy, kto nas nie zna, jednym ze sposobów na dobry początek jest rozpoczęcie jakąś kwestią, która zawiera w sobie element humoru. Uwaga, nie mówię o opowiedzeniu kawału na początku, ale mówię o kwestii bardzo początkowej. Czyli na przykład wchodzę do czyjegoś biura, do mojego kontrahenta przyszłego, do mojego klienta, który chciałbym, żeby był moim klientem. Jak mogę rozpocząć, aby rozpocząć dobrze? I tu od razu wyjaśnię, z czego wynika, że rozpoczęcie w sposób kulturalny, inteligentny, nawet przygotowany czasami, ale z zawartością dozy humoru jest dobrym początkiem. Jeżeli ja przychodzę do kogoś i jestem w stanie zażartować, i to jeszcze jeżeli ten żart jest skierowany do osoby, z którą rozmawiam, nawet dotyczy jej obszaru, i zaraz będziemy o tym mówić w odpowiedni sposób, bo to nie może być impertynencja, to nie może być niegrzeczne, wtedy osoba, która mnie widzi po raz pierwszy, na poziomie podświadomym postrzega, że ja się tej osoby nie boję, że jestem na pewnym poziomie grzecznego luzu, a w związku z tym jestem silną osobowością, więc nie mam głowy poniżej klamki. Nie drżę dlatego, że się spotkałem. Jeżeli stać mnie na humor, to jestem pewny siebie, a osobnik dorosły, dojrzały, jeżeli widzi przed sobą pewną siebie osobę, respektuje ją na poziomie podświadomym, na poziomie mózgu gadziego. On się mnie nie boi, jest dla mnie partnerem, a ponieważ nie jest agresywny, więc chcę z nim pracować. To są, proszę Państwa, pewne podstawy wiedzy zawodowej, negocjacyjnej. Dam przykłady teraz. Wchodzicie Państwo do kogoś, witacie serdecznie, podchodzicie, podajecie dłoń i mówicie takie zdanie: a to Państwo tak rozrabiacie na rynku. Witam serdecznie. Jest to zwrot humorystyczny. Rozrabiacie na rynku oznacza, że dobrze dajecie sobie radę, ale luz, który wrzucacie, ten rodzaj humoru powoduje, że druga osoba uśmiechnie się, no jeśli tak można to nazwać, pewnie, że rozrabiamy.
Oczywiście możemy też trafić na sztywniaka, który nam powie, a co pan ma na myśli, rozrabiacie, prawda? Ale jeżeli powiemy to z humorem, ze swadą i teraz oczywiście my zauważamy po drugiej stronie osobę. Jeżeli widzimy takiego sztywniaka, który podchodzi bardzo oficjalnie i tak dalej, może się wstrzymamy z taką kwestią. Dlatego ja bym powiedział, że w 80% sytuacji mogę tak rozpocząć. A tak a propos, kiedyś będąc w Stanach Zjednoczonych, będąc w konsulacie polskim, pojawiła się tam osoba bardzo prominentna. Druga w stanie Illinois, to jest ogromne, można powiedzieć, państwo. Kiedyś w tych czasach ekonomicznie 10. potęga na świecie, a gdyby traktować stan Illinois jako państwo. Ta osoba to był szef finansów właśnie stanu Illinois, to była kobieta. Pojawiła się w konsulacie. Wszyscy wiedzieli, że ona tam będzie. Nazywała się Judy Bartopinka. Amerykanka, tak a propos czeskiego pochodzenia. I kiedy ja wszedłem do konsulatu i ją zobaczyłem, po raz pierwszy stanąłem w progu, zatrzymałem się i patrzyłem na nią. I ponieważ ja się zatrzymałem i patrzyłem na nią intensywnie, ona mnie też zauważyła wzrokiem. I ja z odległości powiedziałem: so you are the troublemaker that everybody has been waiting for. Czyli powiedziałem, to ty jesteś tym rozrabiakiem, na którego każdy czekał. Oczywiście zrobiłem to w taki sposób humorystyczny, grzeczny. To w Stanach Zjednoczonych jest troszeczkę bardziej dopuszczalne niż w Niemczech na przykład, prawda? I ona w tym momencie powiedziała do mnie, uśmiechnęła się i powiedziała do mnie: I'll bet you I am. Czyli oczywiście, że tak. To ja jestem ta rozrabiara. <laughs> I ja wtedy podszedłem bardzo grzecznie, przedstawiłem się, nazywam się Krzysztof Sarnecki, jestem z takiej, z takiej firmy, bardzo serdecznie Ciebie witam. Pokazałem ten szacunek. I ona już ze mną rozmawiała bardzo normalnie. Wszyscy dookoła byli usztywnieni, bo to była ona. I później zawsze było tak, że kiedy wchodziłem na salę, gdzie ona była, to ona jak mnie witała, to ona pierwsza krzyczała, mówię: hi troublemaker, mówi cześć rozrabiaku do mnie. I zawsze już od tego czasu żeśmy się, nie mówię, że przyjaźnili, ale byliśmy w bardzo fajnych relacjach. Kolejny przykład. Wchodzę do jakiegoś biura i mówię, podjechałem na parking, macie tyle samochodów, że niedługo będziecie budować drugie piętro. Tak? Znowu humorystycznie z uśmiechem. To jest pewien pozytyw, który mówi o tym, że rozrastacie się i tak dalej. Kolejny przykład. Jeżeli firma się rozrasta, ja wchodzę, mówię, budujecie i budujecie. Z jednej strony jesteście firmą software'ową, ale niedługo to się bardziej zmienicie na firmę budowlaną. Tak? Jest to rodzaj żartu. Rozrastacie się, budujecie. Jest to forma humorystyczna. Kolejny przykład.
Wchodzę do jakiegoś prezesa albo do kogoś i mówię, a to jest to szóste słynne piętro firmy Geyser na przykład, prawda? Wymyśliłem sobie jakąś tam firmę. To jest to słynne szóste piętro firmy Geyser. To jest znowu humor. On pokazuje mój luz, to, że się nie boję, nie jestem usztywniony. I to powoduje, że jakby przełamuję lody i wrzucam kogoś znowu na pewien luz. To już nie może być super sztywny. No, może się zdarzy raz, jak coś powie, a co pan ma na myśli? No bo jeżeli ja to zrobię, jeżeli ja mam 20 lat, a ktoś ma 60 i ja tak zrobię, to to nie pasuje. Ale powiedzmy, jeżeli jesteśmy w wieku w jakiejś relacji, prawda, do osoby, z którą się spotykamy, to możemy sobie pozwolić na uśmiech. I na zakończenie przykład z lekarzem. Przychodzę do lekarza i mówię, witam panie doktorze. Chciałbym powiedzieć, że się cieszę, że pana widzę. No ale się zawahałem, no bo wolałbym nie być chory. Jeżeli tak przywitam lekarza i uśmiecham się, to prawdopodobnie on też do mnie odpowie, no faktycznie, no lepiej, żeby pan był zdrowy, popracujemy nad tym. To powoduje, że ktoś już się do nas otwiera bardziej, będzie bardziej komunikatywny, a przede wszystkim widzi, że jestem dla tej osoby partnerem, nie boję się, nie obawiam, nie zachowuję się jako osoba uległa albo osoba, która, uwaga, nie mylić z okazywaniem czy nieokazywaniem respektu, bo to, że ja humor wprowadzam, wcale nie oznacza, że ja tej osoby nie respektuję, bo po tym humorze następne zdanie powinno być bardzo eleganckie, ładne, pokazujące kindersztubę, czy po prostu szacunek do drugiej osoby. Życzę Państwu, abyście przemyśleli sobie takie momenty, jeżeli chcecie rozpocząć. Czasami można sobie nawet przygotować pewną wypowiedź, tak? Aczkolwiek nie usztywniać się tą wypowiedzią. A póki co przekażcie Państwo te informacje innym, może w formie też zabarwionej humorem, ponieważ świeca, od której odpalana jest następna, uśmiecha się, bo nie traci niczego. A póki co zapraszam na to, aby wejść na link, który Państwo widzicie, też w opisie jest ten link, tam dostaniecie Państwo bezpłatne materiały. A teraz zapraszam do subskrypcji tego kanału. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, uśmiechu od ucha do ucha. Do zobaczenia. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.